Witajcie na nowym filmie na kanale Przemo osiem dwa dwa trzy. Witamy na Craftmanie. No Minecraft wygląda dziwnie tutaj, ale ale wygląda jak wersja z dwa tysiące czternastego, czyli mi chodzi o mapę.
Cześć, tutaj, cześć, tutaj właściciel i kanału. Nagrywamy z moim starszym bratem o rok. Jest starszy ode mnie o rok.
I trzy miesiące chyba.
No, ale nie mówmy naszych wieków, bo potem będą ci pisać.
No. Dobrze.
O.
Włączamy miasto, pokażemy wam. O, proszę. To, to my nie zaczynamy, już długo robimy miasto, proszę zobaczyć. E, tu mamy dom, no brzydki dom. Nie mieliśmy pomysłów, tutaj ładny, tutaj ładny.
O.
Tutaj nie wiem co. Jakiś kloc. O, Przemo dołączył, zobaczcie. To mój dom, to Przemka dom. Wszystkie są na sprzedaż, tu coś się stało.
W ogóle, w ogóle, halo, w ogóle ja mam na imię Przemek, a mój brat ma na imię Daniel.
Coś się stało z domem.
Nie wiem, czy już wspomniałem, że mój brat ma na imię Daniel, ale nie wiem.
No mam, ja mam, ja wiecie co, ja mam własny kanał, Daniel osiem dwa dwa trzy.
Szkoda, że nie subskrybujecie, bo ma trzy subskrypcje.
Mm, tu mamy taki dom. Tu, o, tutaj też jest ładny. Tutaj coś Przemka zainspirowało z głowy.
No.
Tu mamy znowu mapę, tylko inniejszą. Zobaczmy środek. Ciekawe, czy, czy, czy wam się nudzi patrzenie na nasze miasto. Możecie dać znać w komentarzach. A ja tutaj już wychodzę.
Ciekawe, ile wyświetleń jest pod Akinatorem.
Mm, dobra.
O, tu jest mój dom, zapraszam do mojego domu.
Sprzedany został. Tu mamy dom wielofunkcyjny, bo my robimy domy tylko z paroma pokojami. Tutaj wiesz czego brakuje w tym pokoju?
Ej, buty ściągnij.
Nie, nie mam butów, ale coś ci powiem. Wiesz czego brakuje?
Ty chodzisz na boso?
Wiesz czego brakuje w twoim domu?
Hmm, dobra.
Kiblatorium.
Czyli łazienki.
I co, walasz kloce do tego, e, do kuchenki?
Zapraszam. Zapraszam, zrobię, zrobię ci jedzenie.
To poczekaj, sprawdzę, czy ty masz węgiel. Nie, dajesz kloce.
Idę do lasu robić, idę do lasu robić.
Chyba rąbać. O, tu mamy telewizor. O, dobry. Dobra, wychodzimy i patrzymy dalej. Tu mamy drogi. Tu mamy cmentarz z kościołem. O nie, wróg numer jeden. Idź ty to zielony pająku.
Tu jest ogórek, zielony ogórek. Ogórek się boi kotów. I zaraz, jakoś chyba na odwrót.
<laughs> Tej połowy wam nie pokażę, ale tą możemy pokazać. No, tu mamy Szczurosław. No nie wiem, no widzicie. Dobra, już wam nie pokazuję. To nie.
Ale w środku pokaż.
No w środku kościół jest słaby.
No on trochę głupio. Z jakiegoś powodu.
O, a tu mamy taki duży, no spory las.
O, mój koniec, cześć mój koniku.
A tu mamy e, zamek. Tutaj, o, nawet mogę wam coś pokazać.
O, i strzela.
Trującymi akurat.
Mm.
O!
Tu mamy wieżowiec, chciałem go schajczyć, ale Przemek nie powstrzymał. Dobra. E, tu mamy spożywczak, pizzę po polsku. Tu mamy ten, jak to się mówi, kwiaciarnia, wspólny dom, kolejny dom, blok.
Market.
Ty już, wy już wiecie co po wyglądzie, no.
Ten. O.
Szkoła, zmodyfikowaliśmy ją, była o piętro niższa. Biblioteka tu jest nad strażą. I tu mamy moją restaurację, która wybuchła przez Creepera. No i tu mamy Toruń, chyba widzieliście, a nie, nie widzieliście. Takie ładne, kolorowe domki.
Letniskowe.
Tak.
Ja sobie wykupiłem. A tu mamy piękną biedrę.
Tak, miała wyglądać trochę lepiej, ale brakło miejsca. Jest taka. Pokażę wam, jaka jest w środku brzydka.
O, ty piękna jest. Zapraszam do Biedry.
A tu coś. A tu co mamy? Jakiś głupi magazyn.
Śmieci.
Aha.
Ze śmieci wyrzucę.
O, proszę. Dwie kasy i parę półek. To nawet nie są porządne zakupy. Dwa, a gdzie kasa numer jeden?
To tyle starej biedry.
No, taka biedna stara nie była.
I no, musimy jeszcze tory dorobić.
A, będę była się piechotą.
Ja będę latał.
O, co by wam tu jeszcze pokazać? Tu mamy taką drogę. Tutaj na takie spotkania. O, tu mamy supermarket.
Do grilla.
E, tu mamy ten, jak to się mówi, o statek.
Albo jak.
Mm.
Jak, jak to Titanic.
Mm. A tu, o, tutaj mamy chińskie domki. Zgadnijcie, który był ten, e, pierwszym domkiem chińskim. Bo najpierw budowałem te chińskie domki, a później resztę. Więc, więc napisz...
Ym, chińskie domki, chińskie domki ty budowałeś, a ja zrobiłem hotel.
No, ale coś ci, coś wam powiem. E, dajcie znać w kom... Wyłącz to.
Przepraszam.
E, dajcie znać w komentarzach, który jest pierwszy. Może pan, pan, e, jak to się mówi, pan kloc, może pan wyschnięty kloc, a może twardy kloc, może tutaj suchy kloc, tutaj mega suchy kloc, tutaj przeterminowany kloc, a tutaj świecący kloc, a tutaj mamy, nie wiem, po fasonce. Kloc. Nie, Jackie, wiecie jakie mój pies puszcza? E, takie. Zmieszane z tym kolorem.
Czyli złote.
Hmm? Dajcie znać w komentarzach, który... A tutaj mogę wam opowiedzieć historię. E, Przemek podpalił dom, no i była rozprawa w sądzie.
Ja stąd pokaż.
O, tu mamy sąd, choć nie chciało nam się budować, więc wygląda to jak biało-złoty kloc. O, proszę. I to ma być młotek, tak?
Aha. Może być.
Brzmi jak młotek.
Mm. A tu mamy jakąś kopalnię.
Zaczyna się ściemniać, idę do mojej chałupy.
O, pokażemy teraz wam miasto nocą. To jest nasze miasto nocą.
Chodź, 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 usiądziemy.
Już się robi ładnie.
Stoimy na pizzerii. Nie ma tak pięknie.
O, jak o.
Ściemnia się.
A teraz księżyc, gdzie jest? Aha. Tam jest słońce. Bye bye słońce.
Pa, pa.
Widzimy się za, za niecałe dwadzieścia, nie, trzydzieści sekund.
Pa, pa.
Nie, minutę.
Pa, Tywania,
Kimba.
Kimba.
Co by jeszcze wam tu pokazać? Widzieliście las, szkołę. O, mam pomysł. Chcecie, na, chcecie szkołę? Nagrywać szkołę? Możemy zrobić parę odcinków ze szkoły. Napiszcie, ile ma być tych odcinków. dziesięć, no maksimum to tysiąc. Bo chciałbym, chciałoby mi się ponagrywać troszkę.
Chodź, pokażemy szkołę.
Tak, jeszcze ostatnie oprowadzanie. Tu mamy pierwszą klasę. Postarałem się tak, żeby mogli ludzie siedzieć, no i... O nie. No musimy się niestety pożegnać, bo już mi zaczyna brakować pamięci. Ale w następnym odcinku będzie... Następny odcinek będzie dłuższy, więc bye bye!
Pa, pa. Żegnajcie.
Bye!
Zostawcie suba.